Witam Was. Chciałabym dzisiaj pokazać krótki filmik, w jaki sposób aktywować mięśnie brzucha, a właściwie w jaki sposób oddychać, kiedy mięśnie brzucha są napięte. Pamiętajcie, że mocny brzuch to mniejsze problemy z lędźwiami. Żeby nie przedłużać, położymy się najpierw na macie. Palce stóp lekko do środka, pięty na zewnątrz i teraz kręg po kręgu położysz się na macie. I teraz pierwszym etapem tego ćwiczenia będzie sprawdzenie Waszej miednicy i tego, w jaki sposób kręgosłup układa się, kiedy leżycie zupełnie płasko. Więc możesz sobie włożyć dłonie między lędźwia i sprawdzić, czy jest tutaj duża szpara. Prawdopodobnie, jeżeli ta szpara jest bardzo, bardzo taka głęboka, to być może Twoja miednica jest ustawiona w mocnym przodopochyleniu, tym bardziej powinieneś wzmocnić mięśnie brzucha. I teraz etap pierwszy, czyli dociskamy dolne plecy do maty. Miednica jakby lekko zawija się, pępek do kręgosłupa. I to jest etap pierwszy. I teraz możecie sobie położyć dłoń na brzuchu, tak żeby też palce dotykały rejonów pępka i zrób kilka głębszych wdechów i wydechów, ale kieruj je cały czas tak, żeby klatka piersiowa stopniowo unosiła się do góry, ale pępek cały czas jest delikatnie zassany do kręgosłupa. Zobaczysz, że wcale nie jest to takie łatwe, kiedy brzuch jest aktywny i kiedy chcemy oddychać w prawidłowy sposób. Więc weź wdech i z wydechem, nie wypychając brzucha, wydech. Czyli jeszcze raz wdech i następnie nie wypychając brzucha wydech. Czyli nie chcemy tego. Nie chcemy, żeby z wydechem brzuch się unosił. Nie chcemy tutaj wypychać go na zewnątrz. Wdech i wydech. Wdech i wydech. I takie ćwiczenie powtórz sobie kilka do kilkunastu razy, tak żeby już uruchomić brzuch i też przygotować ciało do prawidłowego oddechu. W kolejnym etapie, cały czas zachowując zassany pępek, aktywny brzuch, podniesiesz jedną nogę I cały czas oddychasz torem dolnożebrowym. Wdech i wydech. To samo na drugą nogę. Cały czas dociskasz dolny brzuch. Mięśnie, wyobraź sobie, że pas żeber, przepraszam, pas mięśni zamyka się, tak jakbyście mieli po środku brzucha zamek. Wdech i wydech. Jak zrobicie sobie kilkanaście takich serii aktywizujących, to zobaczycie też automatycznie, że przerwa, która była między podłogą a rejonem lędźwi, zaczyna być coraz mniejsza, ponieważ ten oddech i ta aktywacja brzucha również ustawia miednicę. I teraz w kolejnym etapie, żeby sobie już nieco utrudnić, możecie dokleić obie dłonie. I teraz będziemy unosić obie nogi nieco na podłogę, ale nie chcemy znowu odrywania się lędźwi i wypychania brzucha. Nie chcemy, żeby cały oddech kumulował się w brzuchu. Więc weźmiesz wdech i na wydechu delikatnie zbliżysz brodę do mostka, uniesiesz nogi. Wypychasz pięty, zaciągasz palce stóp do głowy i przestrzeń między palcami stóp. I cały czas wdech i wydech. Wdech i wydech. Następnie delikatnie zginasz, odkładasz głowę. Przetaczasz się na bok, wychodzisz z pozycji. I żeby ciało przyzwyczaiło się do takiej pracy, warto powtarzać takie ćwiczenie co najmniej raz dziennie w takich kilku seriach po 30 sekund. Możecie robić sobie takie ćwiczenie aktywizacyjne zarówno przed waszymi innymi ćwiczeniami, czy jeżeli praktykujecie jogę, ale zauważycie, że na pewno przełoży się to na ustawienie miednicy również w pozycjach stojących. Bardzo często jest tak, że na jodze słyszycie o tym, żeby oddychać brzuchem albo rozluźnić brzuch, ale nie mylcie tego z tym, żeby tylko cały wasz oddech kumulował się w brzuchu. To nie jest prawidłowy wzorzec oddychania. Prawidłowy wzorzec oddychania polega na używaniu przepony, czyli bierzesz wdech i z wydechem Wydychasz powietrze aż do samego dołu. To na tyle dzisiaj i życzę Wam owocnej pracy z brzuchem. Do zobaczenia, cześć!